Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj, jak już widzicie po tytule, będziemy rozmawiać o kolejnym tomiku Dorotki. W, w, kiedy rozmawiałyśmy o poprzednim? W listopadzie?
W listopadzie?
W listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku rozmawiałyśmy o tomiku Misterium M A R. A dzisiaj przychodzimy z tomikiem innym, zupełnie innym niż poprzednie dwa tak naprawdę, bo pierwszy to był bardzo romantyczny, drugi był mm, erotyczny, a ten jest zupełnie inny.
Tak.
Dlatego też ym, trudno było wymyśleć pytania i e, takie, które nie dotykałyby jakoś mocno. Ym, dlatego też pytania będą takie dosyć ogólne. Ym, ale o czym mowa dokładnie? Mówimy dzisiaj o tomiku Słabość, który wydałaś w styczniu, tak?
dwunastego, ósmego? Na początku stycznia, tak.
Na początku stycznia. E, Dorotka przywiozła swoją wersję w mm, książki. Ja mam wersję na e-booku i takie właśnie dwie wersje możecie zakupić. Oczywiście linki będą pod spodem. Dobrze, w takim razie e, przechodzimy.
Ogień, ogień pytań, do ognia pytań.
Tak, przechodzimy do pytań.
<laughs>
Jeżeli oczywiście macie ochotę, to zapraszamy do pierwszej części wywiadu, która właśnie ukazała się dwunastego listopada. E, oczywiście też link dostaniecie e, pod spodem. A teraz już przechodzimy do słabości. Dobrze, Dorotka, jak mogłabyś y, opisać nowy tomik w kilku słowach?
Trudno jest opisać go w kilku słowach, w ogóle trudno mi o nim mówić, więc od razu uprzedzam, nie będę się <laughs> jakoś bardzo rozwijać, bo jest tak osobisty, że trudno mi go charakteryzować. Początkowe moje zamierzenie było po prostu wydanie go tylko dla siebie i nie opublikowanie go, ale współpraca z wydawnictwem, które już znacie, bo o nim mówiłam wcześniej, czyli Readero, polega na tym, że mm, publikuje się tekst jako e-book, dlatego też można go tak pobrać i stąd też postanowiłyśmy e, nagrać, e, żeby nakreślić, tak, żeby zachować właśnie kontynuację i też nagrać coś na ten temat.
Mhm. Tak, żeby po prostu zachować kontynuację też.
W kilku słowach już w samym tytule y, zawiera się to, y, co chciałam przekazać. Jest to proza poetycka, bo oprócz y, wierszy znajdują się tam teksty. Zawsze tłumaczę, że to jest tak jak potop, tylko że <laughs> ładniejsze, y, bardziej poetyckie. To znaczy mm, piszę pełnymi zdaniami, ale nie dosłownie. Jest tam pełno przenośni, metafor. Jednak nie jest to, myślę, aż tak złożone jak, jak wiersze. Są to teksty o słabości, o trudnej relacji, pomiędzy dwojgiem ludzi i o tym, jak wrażliwość wpływa na nasz odbiór i nasze odczuwanie i jak ta wrażliwość może być zarówno czymś pięknym, albo czymś też najgorszym, niestety.
Tragicznym.
Tragicznym, o tragicznym, dobre słowo.
Yy, wspomniałaś właśnie o prozie poetyckiej. Yy, wytłumacz nam wszystkim, co to jest ta proza poetycka, tak żebyśmy po prostu zrozumieli.
Nie znam, to znaczy nie zagłębiałam się za bardzo w definicję słownikową, jednak już tak.
Ale nazwałaś swój tomik, tak? No to wytłumacz, jak to wygląda.
Ze samych, z samych tak jakby części składowych, proza poetycka, czyli mieszamy dwa gatunki, prozę, czyli coś takiego jak książki obyczajowe współczesne, że piszemy pełnymi zdaniami, tworzymy pewnego rodzaju opowieść, a jednak jest ona poetycka, czyli zawiera elementy wiersze, czyli przenośnie metafory, odwołania do osoby, do osoby pierwszej, do jakiejś, do jakiegoś podmiotu lirycznego, jednak to jest, myślę, bardziej przystępne, bo nie wszyscy lubią i rozumieją poezję, nie wszyscy się chcą zapoznawać, a taki tekst jest, myślę, trochę łatwiejszy w odbiorze, jeżeli pominiemy ogrom emocji
Mhm. Mhm, mhm. Aha, no tak, no tak, to w sumie racja. Mhm. Zdecydowanie lepiej się go czytało niż poprzedni na przykład. Przynajmniej właśnie ja odczułam, em, czytając. Między innymi właśnie o, jak jest y, taki tekst, to mi się jakoś lepiej czyta, nie? W sensie, że wiesz, że jest tak, jest po prostu właśnie jakby a la książka, to mi się to lepiej czytało.
niż jak są wersy, tak.
Mm, faktycznie to tutaj niektóre teksty są ciężkie według mnie.
<laughs> No już słyszałam taką opinię.
Ale no... I muszę przyznać, że tak już, bo nie widziałam książki, yy, że jest bardzo ładnie wydana.
E, większe literki łatwiej się czyta.
Większe literka, literki, ale nawet nie chodzi o to, mm, po prostu jakoś tak ładniej wygląda w środku, jeżeli chodzi o środek, bo do okładki przejdziemy e, później.
<laughs>
No teraz pytanie jest jedno z trudniejszych. Do kogo? Do jakiego odbiorcy jest ten temik? To jest, jest ten tomik?
To znaczy odbiorcy bezpośredniego, do kogo jest wydany bezpośrednio tej jednej, jedynej osoby, nie zdradzę, ponieważ nie chcę i yy, to jest zbyt osobiste i zbyt trudne, by o tym mówić.
Jasne.
A tomik jest ogólnie skierowany, mogłabym powiedzieć, że do wszystkich, ale nie do końca. To znaczy mm, odnajdą się w nim osoby, które mierzą się z trudnymi emocjami, które mają yy, trudne relacje z osobami, na którym im zależy. To znaczy, czy to jest rozstanie z bliską osobą, mężczyzną twojego życia, czy to jest y, z przyjacielem, przyjaciółką, czy to jest po prostu y, jak, y, zakończenie pewnej relacji długoletniej z osobą dla ciebie ważną.
Mhm. Z przyjacielem.
Te osoby, które straciły kogoś w życiu w pewien sposób, czy to Czy odeszła osoba w sensie, niestety nie ma jej już z nami w sensie fizycznym, czy też odeszła psychicznie od nas.
Mhm. Psychicznie. Mhm.
Osoby, które odczuły stratę, odnajdą się w tym, podejrzewam bardzo, a osoby, które nie przeżyły takich emocji, myślę, że też się odnajdą, ponieważ teksty są na tyle obrazowe i tworzą pewnego rodzaju historię.
No, tak. Tak, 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 tak. Czytając ym, tę historię właśnie można sobie to wyobrazić. Ja właśnie tak, takie coś miałam, bo ja ogólnie swoje pewne rozdziały też pozamykałam i w ogóle do nich jakby nie wracam. Ale czytając właśnie niektóre teksty, tak sobie właśnie o tym mm, bo, bo przypominałam. Co nie do końca jest y, z korzyścią dla mnie i wcale mi się to nie podobało.
Wraca. Dlatego uprzedzam i dlatego też nie zachęcałam początkowo i każdemu, kto pyta, czy przeczytać, bo dostałam kilkanaście wiadomości, czy przeczytać.
Mhm.
E...
Ale to jest głupie pytanie do twórcy.
<laughs> No właśnie, co ja mam powiedzieć? Czy przeczytać, czy <laughs> czytaj, nie czytaj?
No.
Powiem, przeczytaj, bo moje, albo nie czytaj, bo trudne. No, kilka osób też pisało mi, że nie zgadza się z tym, że ten tomik jest trudny, bo dla nich jest on piękny, jest bardzo emocjonalny, wrażliwy i im się to podobało i były, nawet stwierdziły, że tomik jest lepszy od poprzedniego erotycznego.
Mhm. Mhm.
<laughs>
E, to znaczy ja też tak uważam. Jeżeli mam być szczera, to też dla mnie słabość jest lepsza niż Misterium M A R. Być może to jest spowodowane tym właśnie, że to się po prostu lepiej e, czyta. I według mnie teksty po prostu są bardziej przemawiające do mnie. O, takie mam po prostu wrażenie. W tomiku mówisz o... Piszesz bardziej może o trudnych emocjach. Czy napisanie tego tomiku pozwoliło ci się z nimi uporać? Tak jak sama napisałaś, ja sobie tutaj to e, napisałam, że pisanie nie leczy.
<laughs> Nie wiem, co mam odpowiedzieć. Nie spodziewałam się tak trudnego pytania. E, Szczerze, na pierwszy człon pytania, e, czy mi pomogło i czy uporałam się z nimi? Nie. I to jest koniec odpowiedzi. Po prostu e, już nie muszę tego rozwijać.
No krótko, zwięźle i na temat.
Nie, nie uporałam się.
Nie to nie.
E, nie pomogło, to znaczy pisanie nie leczy w tym przypadku. E, z poprzednimi moimi tomikami, gdzie przeżywałam inne, być może mniej intensywne emocje, emocje innego rodzaju, to mi pomogło, uporządkowało pewne sprawy, zamknęłam je. Myślałam, że w tym przypadku też tak będzie, że jeżeli wydam ten tomik, e,
Ale okazało się, że to nie jest takie łatwe.
okazało się, że to jest, nie jest takie łatwe, jest trudniejsze niż sądziłam. Nie wiem, czy kiedykolwiek zamknę y, to emocjonalnie na tyle, by się od tego uwolnić i móc to przeczytać, bo nie wracam do tych tekstów, y, jeśli nie muszę, to znaczy dziś muszę, <laughs> ale poza dziś staram się nie wracać i czekam na właściwy moment, kiedy już uznam jednak, że to pomogło.
Mhm.
Jak na razie na dzień dzisiejszy niestety nie.
No to jest za szybko, jakby nie patrzeć, no dopiero miesiąc minął, a Od wydania, tak naprawdę, tak. Czy ogólnie dużo osób ma twój tomik?
Nie jestem w stanie tego stwierdzić, bo ja widzę tylko w moim panelu autora, widzę tylko, ile osób zakupiło i nie jest tam wyszczególnione, czy to jest e-book, czy to jest książka w formie papierowej.
Kupiło.
I też nie zawsze mam dostęp do tych danych, nie zawsze mi się to wyświetla. Ostatnio mi się nie wyświetliło, więc nie jestem w stanie powiedzieć. Aczkolwiek kilka osób pisało do mnie, tak jak wcześniej wspomniałam.
Mhm.
Jedni piszą, że boją się przeczytać, bo widzą po y, części tekstu, bo część tekstu jest dostępna na stronie tomiku, po części tekstu widzą, że jest trudny, piękny, ale nie chcą, bo jest zbyt trudny, a drudzy, że wcale nie jest trudny, że nie wiedzą, o co mi chodzi, jest fajne i można to czytać.
Mhm.
<laughs>
Widzisz, no nie, każdy ma inny jakiś swój gust i styl, nie? Dobrze, przechodzimy dalej. W swoich utworach nawiązujesz do tekstów polskich wykonawców. Czy są to utwory o szczególnym znaczeniu dla ciebie?
O, uwielbiam cię za to pytanie. <laughs> Jak ja, jak ja mogę powiedzieć coś o Fokusie, Paktofonice, to jest dla mnie po prostu złoto.
Sama je wymyśliłam. <laughs>
Złoto pytanie, dziękuję. <laughs> W swoich tekstach nawiązuję oczywiście do utworów Paktofoniki.
Proszę. Mhm.
Powiedzieć, że ich kocham, to nic nie powiedzieć. Słucham różnej muzyki, bo naprawdę słucham różnego rodzaju muzyki, muzyki klasycznej, Bacha, Beethovena, Mozarta. Ostatnio zagłębiam się w nieco inne, bardziej liryczne utwory. Słucham też tego, co w radiu, ale słucham też bardzo dużo właśnie Paktofoniki, P Z Ostrego, a do Paktofoniki, szczególnie do Fokusa, mam taką słabość już od wielu lat. Część tekstów powstała właśnie podczas słuchania tych utworów.
Mhm.
Sny i Definicje to są dwa utwory, które dla mnie są święte. Nigdy ich nie przerywam. Jak już lecą, to lecą, nieważne gdzie jestem. Mam po prostu taki kanon utworów, których nigdy nie, nie zmieniam.
Mhm.
Jak już lecą, to lecą, nieważne czy idę, czy z kimś rozmawiam. Jak leci dany utwór, to jest cisza. Ja się wyłączam i, i słucham, tak.
Wsłuchujesz się. Mhm.
Uwielbiam. Polecam. <laughs>
Okej. Okay. Czyli od, od jakiego czasu słuchasz ich?
Dziesięciu lat? Jedenastu?
Czyli w jakim czasie powstawały te wiersze?
Tak, od czasu e, jakby teksty, które są w tomiku, powstały, powstawały i rozwijały się równolegle z moją miłością do Fokusa i do Paktofoniki.
Mhm.
<laughs>
Czyli co? Ten tomik pisałaś dziesięć lat?
E, w formie, e, jeżeli pytasz, pisałam w czasie tworzenia, e, to znaczy e, tomik dotyczy relacji, która trwała, zaczekaj, Która trwała już teraz dziesięć jedenaście lat.
Nie, chodzi mi o po prostu wiersze. Nigdy się nie wybieram. Mhm.
E, I te teksty powstały w równym, różnym czasie. Niektóre powstały sześć lat temu, osiem.
W różnym czasie. A one są ułożone tutaj jakoś chronologicznie?
E, tak, są ułożone.
Od najstarszego do najnowszego?
E, tak, początek jest jeszcze taki, kiedy mm, wierzyłam w wszystko to, co pisałam. Później niestety e, portal, tak.
Portal?
Portal to jest tekst, jeden z tekstów, który znajduje się już w poprzednim tomiku, czyli Wykrzyczane ciszą.
Mhm.
Bo e, jest ta, e, wykrzycz-, w tomiku Wykrzyczane ciszą są teksty, które są do mojego ówczesnego, e, mężczyzny życia pisane, <laughs> aczkolwiek jeden z nich, czyli portal, był adresowany do osoby, y, która przeczytała to.
Aha.
To znaczy nie wiem, czy przeczytała, ale miała przeczytać to.
No może się kiedyś dowiesz.
Nie wiem, czy chcę. <laughs>
Albo no, no to już jest, wiesz, twoja indywidualna sprawa. W okrutny sposób zostało nam przerwane, więc musimy powtórzyć po prostu pytanie.
Niestety.
Pytanie brzmiało, czy masz swój ulubiony fragment?
E, nie mam. Z poprzedniej, z poprzednich tomików zawsze miałam. W tym niestety nie, bo poprzednie tomiki napisałam, bo chciałam, to znaczy miałam wenę, e, miałam pomysł, miałam pozytywne uczucia względem nich, a ten napisałam, ponieważ, bo, ponieważ bo, e, musiałam. To wynikało z, e, z czegoś innego niż potrzeba, z pewnego przymusu. Poczułam, że jeżeli, e, tego nie wydam, to nigdy tego nie uporządkuję, aczkolwiek napisanie ich, e, było jedną z najtrudniejszych literacko rzeczy, e, jaką zrobiłam w życiu. Nie wiem, czy napiszę kiedyś coś bardziej osobistego i trudniejszego niż to.
Do tej pory. To już jeszcze długo przed tobą.
<laughs> Oby nie.
Wiesz, każdy tam... No, ja mam nadzieję, że napiszesz jeszcze więcej. No, oczywiście nie w takiej formie, w takiej smutnej formie może, ale takie wiersze też są potrzebne.
Myślę, że są. Mm, część osób, dwie lub trzy osoby napisały mi, z jedną panią mam kontakt do dziś.
Mhm.
Napisała mi, że pomogło jej to, bo to są trudne emocje, ale to, co napisałam ja, bardzo odzwierciedlało jej sytuację. Ona się w tym odnalazła i to, co ja napisałam, pomogło jej uporządkować jej własne przemyślenia i to jakiś pozytyw.
O, no to miłe. Tak, to właśnie jest miłe.
Tak.
No i to super, super, fajnie. Dobrze. I kończąc już w sumie ten trudny temat tak naprawdę, bo pytań może być mnóstwo, tak samo jak przeczytacie na pewno, jak ktoś przeczyta ten tomik, to będą się nasuwać pytania. Ja też takie miałam pytania, ale dogadałyśmy się, że nie zadajemy trudnych pytań. Bardzo takich, ym, które już podchodzą pod osobiste. Więc łatwe i przyjemne, mam nadzieję, na koniec pytanie odnośnie okładki.
Dobrze. <laughs>
Bo mm, jest ona dosyć ciekawa i, i co po, co, co po niektórzy, którzy się znają na pewnych y, narkotykach.
Jest. <laughs>
U-, u-, użyjmy tego słowa. Na pewno będą y, używkach, tak, to, to rozgryzą mm, okładkę.
Używkach.
Ale proszę bardzo, oddaję głos Dorocie, żeby mogła wyjaśnić koncepcję.
Mam scharakteryzować.
Tak. A w ogóle skąd pomysł na taką...
E, ogólnie muszę powiedzieć, że e, autorem, to znaczy autorem koncepcji jestem ja, aczkolwiek twórcą całego projektu, tej cudownej okładki, najcudowniejszej, jest e, Kamil. Jeden z moich, e, nie wiem jak to powiedzieć, e, nie, z moich e, przyjaciół artystów, z osób, z którymi, to jest jedna z osób, na których nie zawiodłam się nigdy, mam nadzieję, że to nie nastąpi.
Bezpiecznie. <laughs> Aha.
E, rozumiemy się bardzo artystycznie. E, zapytał, co ma być na tej okładce. Ja mówię do niego: Kamil, słuchaj, zilustruj mi słabość. <laughs> Nie wiedział, co ma zrobić. Aczkolwiek e, podałam mu tytuł, podałam mu koncepcję i, e, i wysłał mi dwa projekty okładki. Jednak jak zobaczyłam ten, już wiedziałam, że nigdy w życiu więcej żaden inny.
Mhm. Że będzie to ten.
E, widzimy tutaj T H C. E, dla wielu, wielu osób T H C jest słabością, z której nie zrezygnują. Tak jak dla mnie tą słabością do pewnego czasu była osoba, e, do której te teksty powstały.
Mhm.
Nie wiem, czy mogę użyć czasownika była, e, aczkolwiek użyję, że była. E, I w tytule pięknie Kamil wpasował mi, e, w tytule na okładce, we wzorze T H C Kamil pięknie wpasował mi tytuł. I taki mi-, w sposób minimalistyczny maksymalnie przekazaliśmy to, co chcieliśmy. Ja jestem z tej okładki bardzo dumna, uważam, że Kamil też powinien. Moi, tak, moje wyrazy wdzięczności i mrok i czerń, e, jak najbardziej.
Pasuje.
Wyrazy wdzięczności e, do końca życia po prostu będę podziwiać. <laughs> Lepszej okładki ten tomik mieć nie mógł. Myślę, że jest pięknie.
No. Je- jest. Jeszcze, bo ja mam taką małą ściągę, żeby o czymś nie zapomnieć i na końcu już po sam- samych pytaniach mam e, takie zdanie zapisane. Czytając zdanie, które ty napisałaś, gdybym mogła spełnić jedno urodzinowe życzenie, chciałabym cię nigdy nie spotkać.
Tak.
Serio?
Eee,
Oczywiście mówimy o tym, do kogo jest y, kierowany ten tomik, ale serio tak myślisz?
napisałam to w dzień swoich urodzin, bo przeszłość mi się przypomniała, ujmijmy to metaforycznie. E, bardzo dobitnie mi się przypomniała. E,
Których urodzin?
minionych, czyli dwudziestych ósmych. <laughs> W kwietniu minionego roku napisałam ten tekst, dokładnie dwudziestego czwartego kwietnia w moje urodziny.
Gdybym mogła wybierać, gdybym wiedziała, że emocjonalnie pozostanie mi potem taki bagaż, wolałabym nie przeżyć tych kilkudziesięciu lat, nie mieć tego w głowie i w sobie, co mam teraz. Bo jeżeli by tego nie było, nie wiedziałabym ani co było dobrego, ani co było złego, nie miałabym niczego. No jak w moim księciu, ryzyko oswojenia się z sobą, ryzyko łez, no i niestety polecam przeczytać mojego księcia. <laughs> Sama prawda. E, więc odnosząc się już tak ostatecznie do twojego pytania, e, gdybym mogła mieć jedno urodzinowe życzenie, to chciałabym, żeby ono się spełniło. No ale niestety
Nie spełni się.
nie mamy na to wpływu.
Dobrze, moi drodzy. Takim trudnym akcentem, bo to chyba trudne było,
Najtrudniejsze z tej rozmowy. <laughs>
kończymy nasz wywiad. E, oczywiście zachęcamy bardzo serdecznie do odwiedzania naszych Instagramów. Zapraszamy na stronę internetową Facebooka Doroty oraz oczywiście do kupna nie tylko słabości, ale również Misterium M A R, bo dalej jest dostępne, tak?
Tak, dalej.
Dalej jest dostępne, więc bardzo serdecznie polecamy.
Cały czas.
Polecamy również zajrzeć do poprzedniego wywiadu. Tam jest o wiele więcej informacji takich e, merytorycznych.
Tak, odnośnie wydawnictwa, odnośnie wydania własnego tomiku, pisania, tworzenia.
O tak, tak, tak jest. Jak to wszystko wygląda. Także bardzo serdecznie zapraszamy. A już teraz, Dorota, dziękuję Ci bardzo za rozmowę. E, była to trudna rozmowa chyba.
I ja również dziękuję, jak zawsze było miło. Trudno, ale miło. <laughs>
Trudno, ale, ale miło. Także e, dziękujemy bardzo za oglądanie i czekajcie na kolejne tomiki.
Życzymy miłego, owocnego czytania i tygodnia.
Miłe, miłego, owocnego tygodnia. I, a, czytania, czytania.
Tak, <laughs> czytania i tygodnia.
Czytania i tygodnia. No nie zgadałyśmy się. Każda z nas ma jakiś inny myśl. Tak. No to na razie.